O dzieciństwie, studiach i ważnych wydarzeniach z okresu Powstań Śląskich i plebiscytu pisał w swoich wspomnieniach Bronisław Hager. Dotąd nieopublikowane, teraz ujrzały światło dzienne. Książka Moja droga do wolności – wspomnienia z młodych lat Bronisława Hagera powstała na podstawie maszynopisu odnalezionego przez prawnuka autora Stanisława Torbusa.
Dzięki zaangażowaniu dwóch samorządów związanych z Bronisławem Hagerem, czyli Zabrza i Tarnowskich Gór, wspólnymi siłami udało się opublikować jego wspomnienia i to jest piękne, że wspólnie te samorządy dbają o pamięć o ich wspólnym bohaterze.
Czy było coś w tych wspomnieniach, które pan zapewne nie jeden raz przeglądał i czytał, coś, co pana zaskoczyło?
Całość. Powiem pani szczerze, że całość, dlatego że wcześniej, jak już wspominałem, Bronisław Hager dla mnie to była ta postać monumentalna ze Spiżu, którą widziałem na pomnikach, patronem ulic, a on w tej książce przedstawia się jako zwykły człowiek, student, lekarz, ojciec, mąż, zwykły człowiek, który dokonał niezwykłych rzeczy i to jest wspaniałe i to jest przesłanie tej książki, że właśnie to zwykli ludzie tacy jak Bronisław Hager w chwili próby potrafią dokonać niezwykłych rzeczy.
Publikację opracowali dr Krzysztof Gwóźdź i Piotr Hnatyszyn.
Tutaj mieliśmy do czynienia naprawdę z człowiekiem, który odegrał wielką rolę w okresie plebiscytu w Zabrzu, a po okresie plebiscytu od 22 roku zamieszkał w Tarnowskich Górach, no i tam przez cały okres międzywojenny był postacią znaną, pełnił m.in. funkcję wiceburmistrza Tarnowskich Gór w latach 1928-34, był społecznikiem, lekarzem powiatowym, działaczem. Przede wszystkim dzięki tym wspomnieniom można było poznać tego bohatera pomnikowego od strony takiej ludzkiej.
To jest zmierzenie się jakby z kolejnym zadaniem, trochę innym niż do tej pory, aczkolwiek w niektórych aspektach podobne, bo poszukiwania genealogiczne, poszukiwanie różnych informacji o ludziach, to jest w zasadzie to, czym się zajmuję w muzeum na co dzień. Na pewno warto ją przeczytać, bo to jest historia naszego miasta, historia osoby, która w Zabrzu ma swoją ulicę, której rodzina w Zabrzu mieszkała. W końcu pani profesor Bożena Hager-Małecka to jest córka Bronisława.
Rodzina Hagerów mocno zapisała się w historii naszego miasta. To właśnie z Zabrzem swoje życie związała profesor Bożena Hager-Małecka, oddana małym pacjentom znakomita lekarka, twórczyni śląskiej pediatrii i wielka społeczniczka. By uczcić pamięć tej niezwykłej zabrzanki, przedszkolu nr 3 w Biskupicach, a zatem w dzielnicy, w której mieszkała, nadano jej imię. Jej nazwę nosi także rondo w Biskupicach.
Kiedy patrzymy na rodzinę Hagerów, to chciałoby się powiedzieć, że wychowani w takim poczuciu Polskości, a jednocześnie dziedzictwo, które na imię Polska, jak mówił Ojciec Święty Jan Paweł II, wymaga od nas, abyśmy używali słów prostych i odpowiedzialnych, takich, jakich wypowiadamy nawet na wieczerzy wigilijnej. I to pokazuje też, że dzisiaj potrzeba, aby w życie człowieka, społeczeństw, narodu wstępowało to piękno. To piękno, które jest jakby wyrazicielem tych działań, które podejmujemy każdego dnia. Hager pokazywał drogę dojścia do polskości i wychowaniu w duchu patriotycznym stanowi wzór dla naszej młodzieży.
Podczas spotkania związanego z promocją książki maszynopis wspomnień został przekazany Muzeum Miejskiemu w Zabrzu.
Został pochowany w Zabrzu. To pokazuje, jak ważne dla niego było to miasto. Wydaje mi się, że to było właściwe, żeby jego wspomnienia, jego maszynopis, który w dużej mierze jest o Zabrzu, został przekazany do Muzeum w Zabrzu.